Witajcie. Dziś opowiemy o przerażających potworach, które żyły przed dinozaurami lub obok nich. Trudno sobie wyobrazić, gdyby do tej pory żyły na Ziemi. Ludzkość najprawdopodobniej nie miałaby szansy na długie przetrwanie, dlatego chcę powiedzieć dziękuję za wyginięcie. Dzisiaj przyglądamy się strasznym stworzeniom, które kiedyś żyły na naszej planecie. Rakoskorpion. Być może rakoskorpion to jeden z największych stawonogów żyjących na naszej planecie. Jego długość wynosiła około dwóch i pół metra, ale ta istota nie była ani skorpionem, ani rakiem. Żył w jeziorach oraz rzekach, a jego dieta składała się głównie z ryb. Ta starożytna istota żyła na naszej planecie około trzystu dziewięćdziesięciu milionów lat temu i to oczywiście nas cieszy. Spotkać rakoskorpiona obecnie nie byłoby niczym przyjemnym. Ten potwór przewyższa rozmiarami nawet największego mężczyznę. Ten olbrzym został po raz pierwszy opisany w dwa tysiące ósmym roku, kiedy odkryto jego ogromne skamieniałe szczypce o długości prawie pół metra. Biorąc pod uwagę stosunek wielkości ciała do szczypców tego stworzenia, naukowcy ustalili, że rozmiar rakoskorpiona wynosił około dwustu trzydziestu do dwustu sześćdziesięciu centymetrów. Dzięki tym szczypcom naukowcy mieli kolejny dowód potwierdzający ogromne rozmiary tego potwora. Dlaczego były tak duże, tego nie wiadomo. Według naukowców drapieżnik ten zajmował wysoką pozycję w łańcuchu pokarmowym, ponieważ nie istniały duże kręgowce, które by z nim konkurowały. Arthropleura. Kolejne ogromne stworzenie rodziny stawonogów z rodzaju krocionogów. Arthropleura dorastała do dwustu sześćdziesięciu centymetrów długości, żyła na naszej planecie setki milionów lat temu, kiedy w atmosferze było znacznie więcej tlenu niż teraz. To może wyjaśniać gigantyczne rozmiary tego zwierzęcia. Do tej pory naukowcom nie udało się znaleźć całego szkieletu artropleury. Pojedyncze fragmenty o długości do jednego metra znaleziono w Niemczech, a mniejsze fragmenty tych stworzeń znaleziono w Kanadzie, Szkocji i U S A. Jak wyglądały te stawonogi? Eksperci uważają, że ciało artropleury składało się z trzydziestu segmentów, które było pokryte płytkami ochronnymi. W tej chwili nie udało się dokładnie ustalić, czym się żywiły. Możliwe, że małe artropleury były roślinożerne, podczas gdy duże były wszystkożerne, wykorzystując swoje szczęki zarówno do żerowania na roślinności, jak i do polowania na małe zwierzęta. Aegirocassis. To stworzenie przypomina hybrydę homara i wieloryba. Przed wami prehistoryczna krewetka o długości dochodzącej do dwóch metrów, która żyła na naszej planecie około pięciuset milionów lat temu. Ta ogromna istota, przypominająca istoty pozaziemskie z filmów science fiction, żywiła się dzięki odnogom siatkowym znajdującym się na głowie, przy pomocy których wyłapywał z wody plankton. Biorąc pod uwagę ogromną liczbę drapieżników, które walczyły wtedy o zdobycz, Praktycznie nie było konkurencji dla tych żywiących się planktonem zwierząt, ponieważ ich istnienie przypadało na okres wielkiego wzrostu różnego rodzaju planktonu. Naukowcy mają nadzieję, że to właśnie Aegirocassis pomoże im dowiedzieć się, jak rozwinęły się kończyny współczesnych owadów i skorupiaków. Znalezione skamieniałości tych zwierząt pokazują, że na każdym segmencie ich ciała znajdowały się dwie pary płetw, które służyły do pływania. Odkryto też, że inne gatunki tych zwierząt również miały sparowane płetwy. Tak więc Aegirocassis był prehistorycznym stawonogiem. Meganeura. Interesuje Was, jak wyglądała Meganeura? Wyobraźcie sobie ogromną ważkę o rozpiętości skrzydeł ponad sześćdziesięciu centymetrów. Robi wrażenie, prawda? Występowały na naszej planecie około trzystu milionów lat temu, a ich szczątki po raz pierwszy odkryto w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku we Francji. Ich dieta składała się głównie z owadów i płazów i były największymi latającymi owadami żyjącymi na Ziemi. Należały do świata owadów podobnych do ważek i praktycznie nie różniły się od tych współczesnych. Około trzystu milionów lat temu poziom tlenu w powietrzu wynosił około trzydziestu pięciu procent. Być może z tego powodu te stworzenia otrzymywały więcej energii z powietrza i były w stanie latać pomimo swoich ogromnych rozmiarów. Kiedy poziom tlenu spadł, Meganeura ostatecznie wyginęła. Metopozaur. To prehistoryczne stworzenie mierzyło do dwóch metrów i miało dużą płaską głowę z wieloma zębami. Ryby w czasach prehistorycznych nie miały łatwego życia, ponieważ oprócz ogromnych krokodyli na naszej planecie żyły ogromne mięsożerne płazy, które wyglądem bardzo przypominały gigantyczne salamandry. Szczątki tego giganta odkryto na terenie współczesnej Polski, Niemiec, Afryki, Ameryki Północnej oraz Indii. Większość prehistorycznych gatunków zniknęła z powierzchni Ziemi około dwustu milionów lat temu. Następnie wymarło wiele kręgowców, w tym duże płazy, co dało dinozaurom możliwość zdominowania planety. W dwa tysiące piątym roku w Portugalii znaleziono szkielet metopozaura, co pozwoliło naukowcom go opisać. Małe, słabo rozwinięte kończyny wskazują, że nie spędzał dużo czasu na lądzie. To właśnie ta istota jest uważana za przodka żab oraz jaszczurek. Titanoboa. Dla większości ludzi spotkanie ogromnego węża to koszmar. Na szczęście jeden z nich już dawno wyginął. Te ogromne węże, kilkukrotnie większe od współczesnych, pojawiły się na Ziemi ponad sześćdziesiąt milionów lat temu, już po wymarciu dinozaurów. Długość takich węży dochodziła do piętnastu metrów, a ich waga przekraczała tonę i były to największe węże w całej historii naszej planety. Ich dieta składała się z ryb, ptaków, gadów i małych ssaków. Nie były to zbyt szybkie ani jadowite węże. W dwa tysiące dziewiątym roku naukowcy byli w stanie opisać takiego potwora po raz pierwszy, po tym jak w Kolumbii znaleziono skamieniałą czaszkę i kręgi Titanoboa.
Naukowcy uważają, że ten rodzaj węża jest dalekim krewnym boa dusiciela oraz anakondy. Prehistoryczny potwór, podobnie jak znane nam węże, ściskał i dusił swoją zdobycz, a następnie ją połykał. Takie stworzenie bez problemu poradzi sobie nawet z krokodylami, ponieważ węże są zimnokrwiste, potrzebują zewnętrznego źródła ciepła. Biorąc pod uwagę fakt, że temperatura na planecie w tym czasie była znacznie wyższa, wyjaśnia to ogromny rozmiar Titanoboa. Gigantyczny mięsożerny żółw. Wraz z wyginięciem dinozaurów w ekosystemach na całym świecie powstały wolne nisze. A przyroda nie akceptuje pustki, dlatego też żółwie wysuwają swojego kandydata do dominacji nad światem. To Carbonemysa. Skąd w ogóle pomysł, aby żółw był najwyższym drapieżnikiem? One w ogóle nie budzą strachu. A jeśli powiem, że ma muszlę o średnicy dochodzącej dwóch metrów? Przed nami nie tylko hiperżółw, ale tysiąc kilogramów powolnej i nieubłaganej siły. Zdecydowana większość tej siły skoncentrowana jest w potężnym dziobie, zdolnym do gryzienia nawet grubych kości. Stworzenie było najprawdopodobniej wszystkożerne, żywiło się wszystkim, od skorupiaków po krokodyle, byleby tylko się nasycić. Szczątki tego ogromnego żółwia odkryto w kopalni węgla Cerrejón w Kolumbii w dwa tysiące dwunastym roku. Carbonemys wędrował po ziemi w tym samym czasie co Titanoboa. Przerażające ptaki z rodziny Phororhacos. Te nielotne ptaki mogą z łatwością połknąć zdobycz wielkości psa. Miały trzy metry wysokości, rozpędzały się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i bez problemu znajdowały zdobycz dla siebie. Te gigantyczne ptaki potrafiły łatwo wypatrzeć ofiarę nawet z dużej odległości i szybko ją dogonić, a dzięki swoim potężnym dziobom dosłownie rozrywały ofiarę na strzępy. Wiele skamieniałych szczątków tych ptaków znaleziono w Ameryce Południowej i Północnej. Naukowcy uważają, że najbliższymi krewnymi rodziny Phororhacos jest rodzina Cariamidae, która nadal występuje na terenie Ameryki Południowej. Megaterium. Poznajcie protoplastę mrówkojada, leniwca i pancernika. Megaterium. To zwierzę przypomina hybrydę niedźwiedzia i świnki morskiej wielkości dużego słonia. Megaterium należał do rodzaju olbrzymich leniwców i żył w Ameryce Północnej od pięciu do jedenastu milionów lat temu. Megaterium osiągał nawet sześć metrów długości, był jednym z największych zwierząt na Ziemi, tylko mamuty i dinozaury były większe. Zwierzęta te były dość silne, ale niezbyt szybkie, a ich szkielet był niewiarygodnie wytrzymały. Naukowcy uważają, że te stworzenia żywiły się korą i liśćmi, odrywając je dużymi pazurami. Nie wykluczają również, że megateriumy mogły być mięsożerne. Z łatwością poradziłyby sobie z ofiarami dzięki swoim potężnym łapom.
Sarkozuch cesarski. Paleontolodzy, którzy szukali szczątków dinozaurów w Nigrze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, byli przerażeni, gdy odkryli skamieniałe szczątki krokodyla. Ich długość była równa średniemu wzrostowi człowieka. Jak się okazało, paleontologom udało się znaleźć najlepiej zachowany okaz. Ten prehistoryczny, gigantyczny potwór żył w rzekach Afryki ponad sto dziesięć milionów lat temu. To superzwierzę miało ogromne wymiary, długość to dwanaście metrów, a waga przekraczała osiem ton. Naukowcy sugerują, że w diecie sarkozucha były ryby, a nawet średniej wielkości dinozaury. Widok jednej z jego szczęk jest przerażający, ma długość prawie dwóch metrów i znajduje się w niej ponad setka zębów. Ten olbrzym nie jest protoplastą współczesnych krokodyli, choć widać pewne zewnętrzne podobieństwo. Sarkozuch cesarski należał do wymarłej już rodziny Pholidosauridae. Miał dość mocną czaszkę i ogromną siłę zacisku żuchwy, więc podczas spotkania z tym drapieżnikiem praktycznie nie było szans na ucieczkę. Paleontolodzy znaleźli również szczątki innych prehistorycznych krokodyli, które były krewnymi aligatorów. Długość tych stworzeń sięgała dziesięciu metrów. Te stworzenia miały szansę urosnąć do tak ogromnych rozmiarów, ponieważ żyły głównie w wodzie, gdzie mogły utrzymać swój ciężar, co nie byłoby możliwe na lądzie. Entelodontidae. W przeciwieństwie do swoich współczesnych krewnych, entelodont to ssak, który przypominał bardziej świnię z dzikim apetytem na mięso. Według ostatnich badań bliżej im do hipopotamów niż do świń. Być może najbardziej przerażający ze wszystkich entelodontów chodził na czworaka i był tak wysoki jak człowiek. Najwięksi przedstawiciele tej rodziny byli mniej więcej wielkości hipopotama. Wysokość w kłębie dochodziła do dwóch metrów, waga wynosiła około tony, a długość czaszki około stu centymetrów. Ich grzebień strzałkowy był dobrze rozwinięty, jak u drapieżników. Niektórzy naukowcy uważają, że entelodonty były kanibalami, więc jeżeli były w stanie zjeść swoich krewnych, to i wami by nie pogardziły. Trudno sobie nawet wyobrazić, co by się stało, gdyby takie świnie żyły aż do teraz. To wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego. Jeśli tak, zostawcie polubienie, napiszcie komentarz i do zobaczenia wkrótce.